Przenieśmy się na chwilę do zielonej krainy. Zapukajmy do chatki hobbita. Podarujmy mu leśne maliny. Zapytajmy, czy zaprosi nas do swojego pięknego świata.
Dostrzegając piękno, otwieramy serca. Zielona dolina zaprasza was do siebie.
Wsłuchajcie się i rozmawiajcie z nią. Tu jest dobre miejsce.
Lato w Hobbitowej Górce zawitało. Zabawne dusze z poczuciem humoru przybywały.
Z kwiatami i gorącym słońcem się śmiały. I kolejnych wędrowców z serca zapraszały.